Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.
Narodu! Zdrajcy narodu! Zdrajcy narodu!
Wymyśl nowe hasło.
Co?
Wymyśl nowe hasło.
Na stryczek! Na stryczek! Na stryczek! Na stryczek!
Nagrywa się.
Na stryczek! Na stryczek! Na stryczek! W sobotę pod Pałac Prezydencki, Justyna, zwołuj ludzi! Pod Pałac Prezydencki w sobotę cała Polska może przyjechać.
Specjalnie za nami stoi. Szanowni Państwo, tak, tak.
Ja mówię, mówię głośniej niż ona przez ten megafonik, tak?
Szanowni Państwo, jesteśmy pod budynkiem Sejmu, ulica Wiejska jeden. E, to jest nowy budynek, w którym odbija, odbywają się komisje. E,
Nowy, cieplutki, elegancki, gdzie w dupcie poślinki i posłowie mają czyściutką wodę w kranie, gdzie atmosfera jest ozonowa, odkażona, gdzie oni mogą w spokoju, nie niepokojeni przez nikogo wewnątrz, ustalać wszystkie prawa, które mają nas zniewalać, okradać, tak, szanowni państwo, i robić z nas gnój. Gnój. Tak.
Co piszesz?
N P T V P L pod Sejmem.
Komisja tak zwanego zdrowia uchwaliła,
Bardziej trafna komisją śmierci.
y, zobaczcie na kanale śląskim, ich bełkot. Oni odcięte mają głosy, bo łżą i kłamią. Oni uchwalili pierwsze czytanie. Teraz może iść z górki, bo chyba nie macie wątpliwości, że lewactwo w Sejmie, lewactwo,
Mów, mów!
lewactwo uchwali wszystko, co będą chcieli. Po pasach, po pasach, synek. Dlaczego nie? Co ty? Nie przejmuj się.
Pierdolenie, jak to się mówi, nie?
A, i będziemy udawać wirusa.
Jak tam wróciliście? Nie, nie, nie ma nas, to tylko nasze awatary.
Ciężko, nie, cześć, cześć. Tak? Składać zawiadomienie do prokuratury. Nie wiem, zaraz ustalimy z Justyną. Bo to ona może wiedzieć tylko.
Rafał Pan Albert Brał to już potem jak powiedzieli, że odwołali. Znaczy nie posiedzenie było odwołane.
Jestem posłem. Jestem posłem, bo uważam, że ty jesteś tutaj e, e, spirytus movens i jak ty.
Od trzech dni się do zupy nie ruszyli, za przeproszeniem.
W sobotę może dużo więcej ludzi, na pewno nie wiem. My będziemy zwoływać naszych. Dzisiaj jest czwartek.
Przekazem do prezydenta mówisz, tak?
Tak jest. Z rykiem z...
Który prędzej czy później będzie to podpisywał.
będzie musiał. I powiem ci tak, i co sobotę, co sobotę, co sobotę, co sobotę pod Pałacem Prezydenckim będziemy wyć, ryczeć, kwiczeć, pierdzieć, przeklinać, żeby tamci ludzie, którzy pracują przy prezydencie, wiedzieli, że będzie nas coraz więcej.
W sobotę przyjedziecie do Warszawy?
Nie przejmujcie się, elita. To, co się dzisiaj stało, to jest dopiero przygrywka. Nie wiem, jak się nazywał ten kołtun, który tam siedział. Mówił, że to prawo jest bardzo przyjemne i ono właściwie nic tam nie zrobi. Ono chodzi tylko o to, żeby przedsiębiorcy mogli być wszechmocni, żeby mogli nam wkładać palec do odbytu i sprawdzać, czy tam nie ma wirusa.
Ale nie muszą.
Ale nie muszą przedsiębiorcy. Oczywiście przedsiębiorcy tego nie zrobią, bo przecież nie chcą. To jest zrobienie z przedsiębiorców kapo w tym obozie koncentracyjnym, w którym zaczynamy żyć.
To są piekielne wrota, które nie mają końca. Za tymi wrotami otwiera się Auschwitz-Birkenau dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
I nie spada z nieba, tylko z Sejmu.
Tak jest. Będzie coraz gorzej.
Hitler też był wybrany demokratycznie.
Przedsiębiorcy będą dostawali granty finansowe, żeby jeszcze bardziej sobie pozwalać. Kap ludzi w obozach koncentracyjnych mordowali kapo. Niemcy stali i patrzyli się. Odsyłam do Borowskiego, do pożegnania z Marią. Najwięcej ludzi w obozie zginęło z rąk kapo. Taka jest historia.
Mordercy! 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 Mordercy!
Sobota to jest dzień.
Masz, to masz.
Co, co, co napiszemy?
Morderca, faszysta.
Ale na cały ten? Na cały?
No jak?
Właśnie dlatego się zastanawiam.
Nie, tu musi być skandal, nie może być za lekko.
Za spokojnie.
Za spokojnie.
O której w sobotę godzinie tam organizujecie?
No nie wiem, jeszcze nie organizujemy, będziemy właśnie ustalać. To się schodzi po prostu.
Tak.
No, no napiszemy jedno i drugie.
Tak,
Nie, no, nie, nie reklamujemy faszyzmu, spokojnie.
Dlatego piszemy stop faszyzmowi.
Żeby nie było propagowania. Jasne, jasne.
Tak, nie, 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 nie. Stop faszyzmowi. Konsultowaliśmy.
My tak, zdecydowanie jesteśmy przeciwni faszyzmowi, nazizmowi. Nie chcemy obozów koncentracyjnych i getta. Nie chcemy izolatoriów, nie chcemy masowego testowania, wtykania patyków do nosa i gdziekolwiek jeszcze. Jesteśmy przeciwni segregacji i dyskryminacji. Jesteśmy za delegalizacją partii, które praktykują nazizm. W tym Sejmie, w tym budynku. Tutaj chyba na dole, o ile się nie mylę. Ktoś powiedział, że nas tam nie słychać, bo mają dźwiękoszczelne ściany i szyby.
Tak, zaraz
Nic nie szkodzi, wiedzą, że jesteśmy.
Prędzej czy później nas usłyszą. Usłyszą ich, nas, ich rodziny.
Elegancko, będzie dobrze. Będzie pan zadowolony. Będzie pan zadowolony. Jest, elegancko.
Proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz. Jaka jest główna argumentacja za segregacją sanitarną? To, że ludzie zaszczepieni mają lekki przebieg lub w ogóle nie chorują. A tymczasem mamy tutaj pismo z dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Od ministra zdrowia w odpowiedzi na wniosek o dostęp do informacji publicznej uprzejmie informuję, że od pierwszego do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w wyniku COVID dziewiętnaście zmarło niezaszczepieni dziewięćset czterdzieści pięć osób, ale po pierwszej dawce dwadzieścia dziewięć osób, po pełnym zaszczepieniu, proszę Państwa, pięćset sześćdziesiąt trzy osoby. Gdzie jest te dziewięćdziesiąt dziewięć procent? To będzie, teraz przychodzi Omikron, Omikron, doniesienia ze świata wskazują, szczególnie atakuje osoby zaszczepione. Także proszę Państwa, ta tendencja będzie się, będą powikłania. I koronawirus jest wirusem, który po prostu powoduje chorobę czy reakcję organizmu immunologiczną zwaną A D E. I o tym specjaliści informowali. Były robione badania laboratoryjne na zwierzętach. Dlaczego do tej pory nie było szczepionki na koronawirusa? Bo jest to po prostu niebezpieczne. Wirus może być, laboratoryjny wirus, możecie uzyskać odporność na laboratoryjnego wirusa. Przychodzi wirus tak zwany dziki i następuje wzmożona reakcja organizmu, która prowadzi do, osłab-, do upaść, upadnięcia różnych organów wewnętrznych. I to jest coraz ta tendencja wzrostowa ilości śmierci, zgonów. Przepraszam bardzo, ale ponad prawie sześćset osób, które zmarły w jednym miesiącu zaszczepionych, całkowicie obala tezę o tym, że zaszczepieni nie trafiają do szpitali, zaszczepieni nie przenoszą wirusa i że zaszczepieni lekko chorują. Więc gdzie jest naukowa podstawa do tych działań? Jak mamy podążać za nauką, to proszę bardzo, za nią podążajmy. To zostało skompromitowane ilością śmierci, ilością zgonów wśród osób zaszczepionych. Proszę Państwa, nie dajmy się zwariować. Tu nie chodzi o chronienie nikogo. Tu chodzi o wzięcie ludzi za mordę, żeby skakali, albo tak jak powiedziała Lux Torpeda, chodzili na czworakach.
Y Zapamiętajcie, szanowni państwo, zapamiętajcie, szanowni państwo, kto z tego ma zyski.
Bardzo blisko mów.
Z tego zyski mają amerykańskie koncerny międzynarodowe. I taki jest rachunek. Wielka ilość szczepionek, wielkie interesy. I przypomnę, to Bill Gates żąda utylizacji sześciu miliardów ludzi, nawołując na uniwersytetach, na swoich odczytach, na filmach swoich, że trzeba zdepopulować ludzkość do złotego miliarda. Ja nie mam wątpliwości, że się na to załapie, ani nikt z nas w tej szerokości geograficznej. Mamy być zutylizowani.
Zutylizowani. Mówił to otwartym tekstem na uniwersytecie w Teksasie. Zutylizowani. Złoty miliard. Ile trzeba jeszcze konstrukcji gramatycznych? Ile trzeba jeszcze słów, żeby tego nie słyszeć? To znaczy tak, jeśli Bill Gates żartuje, to to są żarty, wobec których my nie możemy pozostać obojętni. Bo co widzimy? Widzimy zalew szczepionki Pfizer. Pierwszej dawki, drugiej dawki, trzeciej dawki. Nie ma końca.
Przypominającej, utrwalającej.
Nie ma końca, proszę Państwa. Mówią mądrzy w piśmie, że to jest wojna, która ma za zadanie zresetować krach gospodarczy świata. Jeśli tak jest, to popatrzmy na siebie. Zginiemy w tej wojnie, bo nie należymy do rodziny Billa Gatesa, ani do rodziny oligarchów amerykańskich. Zginiemy w różnej kolejności. O ironio, my starzy zginiemy os... bo jesteśmy najbardziej odporni. Najpierw będą ginąć młodzi ludzie, co jest pokazane w naszej rzeczywistości. Giną sportowcy, studenci. Tak się dzieje. Tak się dzieje. Nie miejmy złudzeń. Bądźmy gotowi na najgorsze, miejmy nadzieję na najlepsze. Ale teraz, proszę Justyno, Justyna, zwołuj ludzi na każdą sobotę. Tylko ty to możesz zrobić, my przyjdziemy. Sobota to jest dzień wolny. Można przyjechać do Warszawy i z Warszawy odjechać. Co sobotę pod Pałacem Prezydenckim zwracamy się do ciebie z taką prośbą. Ogłoś ten apel, bo pod Sejmem, pod Senatem nie ma co protestować. Tam siedzą ludzie sprzedani. Sprzedani. Oni mają interes do zrobienia.
Wy, wytrzyj mikrofon.
O której godzinie?
O czternastej. To będzie dobra godzina. Na dojazd, na odjazd. Na...
Ja, kochani, korzystając z tego, że jestem na żywo co najmniej trzech, na co najmniej trzech streamach tak zwanych, wysyłam w takim razie, w żywcach tak zwanych, tak, albo nawet i więcej, wysyłam w takim razie apel i zapytanie do wszystkich osób zaangażowanych w ten antysystem od półtora roku, a może i dłużej.
Żywcach! Co się śmiejesz, ciulu?
Oczekuję.
Wesoło ci, gnojku? Zjeżdżaj stąd, zakłócasz naszą manifestację. Już!
Spokojnie, od tego jesteśmy my tu.
To bardzo proszę usunąć. Lewactwo! Zdechniesz, gnojku!
Co się śmiejesz, gówniarzu?
Będzie zdychał.
Spokojnie, spokojnie, nie wiemy z jakiego powodu, nie wiemy z jakiego powodu te osoby się
Zakłócasz naszą manifestację, gnojku!
Spokojnie, chodź.
uśmiechają. Nie zakładajmy, zakładajmy, że się <laughs> cieszą z innych powodów.
Cieszą się, bo mieli przedwczesną ejakulację.
My im zawołamy tak! Wolę być szczurem niż doświadczonym szczurem! Wolę być szczurem niż doświadczonym szczurem!
Wolę być szczurem niż doświadczalnym szczurem.
Wolę być szczurem niż doświadczonym szczurem!
Wolę być szczurem niż doświadczalnym szczurem.
Wolę być szczurem!
Wolę być szczurem niż doświadczalnym szczurem.
Ale widziałeś, jak podszedł policjant?
Wolę być foliarzem niż zbrodniarzem!
Jak podszedł policjant do tego gnojka, to mu tak nagle buzia tak...
Wolę być foliarzem niż zbrodniarzem!
A przecież on tylko patrzył.
Odnosząc się do tego apelu, apeluję w takim razie ja do wszystkich środowisk, które angażowały się w te tak zwane spacerki, wszelką aktywność w walce o wolność.
Tak, proszę.
Yy, przypadkowo wymieniając nazwy, zacznijmy na przykład od Grześka Hercunia, Strażników Wolności, zacznijmy od widzów yy, telewizji czujny kropka p l, yy, ko- kontynuując, yy, chcemy, chcę wam dać prawdę T V, kontynuując środowisko oczywiście Grzegorza Brauna, Korona czy całej Konfederacji, sympatycy Konfederacji, wymieniając kolejne środowiska, czyli rodaków, kamratów, wymieniając kolejne środowisko Watahy Głosu Obywatelskiego, które dzisiaj tu z nami było, Stowarzyszenie Nauczyciele dla Wolności, Stowarzyszenie Bronimy Munduru, Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców, Stowarzyszenie Wolni Uczniowie, Stowarzyszenie Wir Masz Głos i dziesiątki, setki innych organizacji, żółte kamizelki.
Poproszę mnie, żeby mnie przeklinał. Bo jak będę przeklinał, to będzie miał motywację do interwencji.
Pewnie wielu jeszcze nie wymieniłam. Wysyłam do was zapytanie, czy będziecie, moment, czy, zaraz wymienię, czy będziecie tu w sobotę o godzinie czternastej pod Pałacem Prezydenckim Krakowskie Przedmieście?
Niech skończy myśl. Niech skończy myśl najpierw.
Jeśli usłyszę od was tą deklarację, to ja w to wchodzę. Ja w to wchodzę. Odpowiadajcie w komentarzach, macie do mnie telefon, dzwońcie. Nie ma żadnych podziałów, żadnego obrażania, to traci znaczenie w obliczu tego zamordyzmu, który, który oni nam teraz procedują.
Zejdź do przodu, zejdź do przodu.
Nie ma, nie będzie żadnych przyszłych wyborów. Nie będzie wolności dla naszych dzieci, czy wy to rozumiecie? Żądam od was odpowiedzi. Jeśli zadeklarujecie, że będziecie, to ja w to wchodzę całym swoje, całą swoją siłą, autorytetem, jeśli u was go mam. Zaangażuję się na sto procent, ale czekam na waszą deklarację.
Koniec tej dziecinady.
Wiem, że wiele osób dzisiaj też do nas tu jedzie. To nie jest łatwe rzucić wszystko, przyjechać tutaj w tygodniu, chociaż od trzech dni tacy ludzie tu przyjeżdżają. Pozdrawiam na przykład parę z Raciborza, która wyjechała w południe i przyjechała, jak to już było ciemno i my kończyliśmy protest. Nie zdążyli zaprotestować z nami, ale byli. Wielu z nas może się na ten wysiłek, na ten wysiłek zdobyć. Łatwiej w sobotę, zdajemy sobie sprawę. Czekam na wasze deklaracje i zapewnienia. Przysyłajcie, piszcie i mobilizujcie ludzi do wspólnej walki. Wszelkie podziały chowamy do kieszeni. To nie ten czas. To nie ten czas. To nie ma kompletnie znaczenia. Dajcie już spokój z tym hejtem, podziałami. My, jako tak zwani liderzy, nie ma problemu, możemy się dwa kroki w tył wycofać. Ale to wy, zwykli ludzie, którzy na co dzień z tym zamordyzmem walczycie, musicie zadeklarować, że tu będziecie. Czekam na wasze deklaracje.
Na Warszawę co sobotę! Za tobą, Justyna!
Słuchajcie, ogromnym wysiłkiem dla nas było y, protestowanie tu każde posiedzenie Sejmu od września. Są osoby, które były tu za każdym razem. Są tu osoby, które nocowały tu pod Sejmem, mimo że był chłód. Nie mówiąc o panu Jurku, który sam ma problemy ze zdrowiem i też nocował w zimnie w namiocie. Wielkie brawa dla takich ludzi!
Musimy jechać na Warszawę.
I w komentarzach czytamy, o, tak mało, a ty komentujący, przyjechałeś tu? To teraz zadeklaruj, że będziesz, bo nie będzie już drugiej okazji, żeby zawalczyć o naszą wolność i wolność naszych dzieci. Więc zadeklaruj, co ty możesz zrobić, nie chcemy rad. Musisz się ruszyć, musisz być sam. Musisz realizować swoje pomysły, a nie dawać rady tym, którzy już po prostu nie mają sił, ostatkami sił walczą. Musi być nas tyle na ulicach, co w Austrii, co w Niemczech, co w Australii, co we Włoszech. Polacy, obudźcie się!
Cała Polska Zjednoczona!
Cała Polska zjednoczona!
Cała Polska nieszczepiona.
Cała Polska nieszczepiona!
Cała Polska nieszczepiona! Cała Polska nieszczepiona! Cała Polska nieszczepiona!
Cała Polska nieszczepiona! Cała Polska nie Musimy się zbierać.
Tak jest. Cała Polska staje z kolan, cała Polska nieszczepiona, cała Polska zjednoczona.
Zostawiasz mi tę etykietę? Czy bierzesz? Pod, pod zachętę.
Oby nie cała Polska podzielona, niech ten koszmar zostanie za nami. Stop z podziałami. Stop N O W od wielu lat udowadniało, że na naszych protestach spotykali się ludzie kompletnie różni światopoglądowo, reprezentujący różne opcje polityczne. Stali obok siebie w obronie dzieci. I teraz też was wzywam. Ruszcie się, to ten czas.
Stop segregacji!
W sumie powinniśmy krzyczeć stop dyskryminacji, dlatego że jesteśmy dyskryminowani. Segregować można śmieci, segregować można towary, ziemniaki, jajka na mniejsze i większe, ale finalnie ich przeznaczenie jest zawsze takie same. Natomiast to jest dyskryminacja. Część z nas jest całkowicie eliminowana z życia. Ponad rok temu zadzwonił do nas widz, który powiedział tak, a w zasadzie zapytał się: mnie zastanawia tylko jedna rzecz. W jaki sposób oni się z tego wycofają? Myśmy wtedy odważnie powiedzieli, oni się nie wycofają. I dokładnie tak jest dzisiaj. Za każdym razem odbierają nam po kawałku wolności i później się z tego już nie wycofywują. Ludzie rok temu wierzyli, że to przecież przejdzie, że musi przyjść taki moment, kiedy wycofają się z tych ob- obostrzeń, z tych przymusów, z tych maseczek. Przecież ludzie widzą, że to jest głupota. A tymczasem za każdym razem pierścień zaciskany jest coraz mocniej wokół naszych szyi, wokół naszych rodzin, a przede wszystkim wokół naszych wolności. Dlatego taki dzień jak dzisiaj to jest kolejny dzień, w którym oddajemy kawałek naszego pola, naszej wolności. To dzisiaj ci ludzie, którzy za nasze pieniądze powinni chronić naszego dobra, naszej przestrzeni, sprzedają nas jak tanie ladacznice, bo to są tanie ladacznice. Jestem gotowy, jeżeli ktoś z nich poczuł się dotknięty, ponieść za to odpowiedzialność. W najbliższym czasie będą kolejne tego typu kroki. Oni nie odpuszczają, oni naciskają po kawałku. W najgorszym momencie zrobią dwa kroki w przód, jeden do tyłu. Jak trzeba będzie, wykorzystają, wykorzystają kolejną z psychologicznych wojen. Okno Overtona. Powiedzą, że chcą posunąć granice wolności daleko do przodu. My zaprotestujemy, więc części tych ograniczeń się wycofają. Ale część z nich zostawią. Dokładnie tą część, którą chcieli nam ograniczyć od początku. Dlatego nie tylko nasze działania tutaj na miejscu, ale też naciski w inne możliwe formy y, trzeba ubierać. W maile, wysyłanie, naciskanie posłów w terenie, a także jeżeli wiemy gdzie, pod ich domami. Mają się czuć niepewnie, Nie straszymy ich, nie mówimy, że zginą, ale musimy przypomnieć, że przyjdzie czas, kiedy będą sądy, wolne sądy, a wtedy mogą zostać skazani. Nawet na najwyższą z możliwych kar, bo sądy narodowe takie mają prawa. Stop segregacji padło, stop segregacji padło to hasło, ale musimy pamiętać o tym, że to nie tylko segregacja ludzi, ale to jest po prostu całkowite odcinanie nas od naszych praw. O, chyba padł już ten mikrofon.
Chyba padł. Yy, zawołaj apel na, w sobotę pod Pałac Prezydencki.
To nie działa?
Tak.
Chyba już się rozładował.
Siada. Czekaj, damy właścicielowi.
Siada, tak.
Kochani, w sobotę najbliższą są święta. Ja nie wiem, czy jesteśmy gotowi pierwszy dzień świąt tam pójść, tym bardziej, że prawdopodobnie długopisa tam nie będzie.
Nie, jak to? Sobota następną, co ty?
Następną. W tę sobotę nie.
A, następną, przepraszam.
No co ty? Tak.
To który dzisiaj?
Dzisiaj szesnasty, synek, synek.
szesnasty. Sorry.
Szybko, <laughs> szy, szybko żyje, za szybko żyje.
Za szybko żyję.
Dobra.
Dobra, w najbliższą sobotę. Justyna, czternasta, tak?
Czternasta.
No tak, ale czekam na odpowiedź.
A.
Justyna, nie czekaj na odpowiedź, podejmuj decyzję. Justyna, przyjedzie nas sto, w następną sobotę dwieście, trzysta, dopóki prezydent zostanie,
Walczymy.
Wiesz, że to jestem od trzech dni, a moje dzieci czekają na mnie.
tak. Ty jesteś Justyna Socha, nie masz wyboru.
Prezydenta nie ma. Ludzie, po co wy tam chcecie siedzieć?
Nieważne, ale nieważne, że go nie ma. Ważne, że będą nasze manifestacje. Mamy jechać do Wisły za nim?
Ale o co go prosić? Ja nie rozumiem.
O to, żeby był prezydentem. Żeby nie podpisał ustawy. Możemy go nie prosić.
Nie ma.
Ja jestem za.
Już prosimy od lat.
Ja jestem za.
Nie szkodzi. To jest sytuacja, która go postawi jeszcze raz w konfrontacji z nami. Możemy nie prosić.
Ja jestem za. Ja jestem za.
Ja proponuję, zawieńmy się w prześcieradło i czołgajmy się do najbliższego cmentarza. Przedsiębiorcy pogrzebowi będą szczęśliwi.
Ile im odejdzie roboty?
Tak jest. Dobra. Justyna, dziękujemy ci. Myśmy pięćdziesiąt kilometrów dojechali tutaj. Moglibyśmy być wcześniej. Dobrze się stało, jak się stało. Wiemy, na czym stoimy. Przeciwnik odkrył swoje punkty, teraz kolej. To jest wojna. Wojna nie matka.
Jeno ludzi swata ze śmiercią.
Tak. Oddalamy się czołem.
Dzięki za wsparcie.
Cześć. To jest nasz obowiązek. Trzymaj się.
Dzięki za wsparcie.
Osadowski, zwijamy się.
Kochani, oddalamy się pod, pod zachętę. Będziemy też wspominać ważną datę, rocznicę, kiedy Eligiusz Niewiadomski podjął się swojego żołnierskiego obowiązku
Załatwi Narutowicza.
I oczyścił państwo polskie ze zdrajcy Narutowicza. Będziemy tam od szesnastej. Jeżeli tutaj będziecie kończyć, a chcecie, zapraszamy również tam. Ale zostańcie, jeżeli możecie, z Justyną, bo naprawdę to jest kobieta, która jak czołg, jak taran stoi w miejscu i nie daje się przesunąć w tej sprawie. Justyna! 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 Justyna!
Justyna! Justyna! Dobra, idziemy. Kończysz?
Jeszcze dwa słowa powiemy poza tym.
Tak, to, dobra. Cześć.
Czołem.
No.
Szanowni Państwo, jak widzicie, miejsce na ulicy Wiejskiej jeden, nie może niezbyt licznie, nie nazbyt liczne, ale jednak ważne są reprezentanci walczących o wolność. My w tym miejscu już kończymy, a odezwiemy się do Was po godzinie szesnastej.
Tak.
Do zobaczenia.
Tak jest. Trzymajcie się. Czołem. Czołem. Wszystkiego dobrego. Na zielone światło.
Poczekaj.
Powiem ci, taka na mnie agresja nastała, jak tych gnojków zobaczyłem, żebym chyba wetknął im palec w oko.
Poczekaj.
Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.